To jest oczywiście problem istotny, zahaczający o zagadnienia cywilnoprawne, ponieważ ochrona firmy, o czym zaraz powiem, unormowana jest w kodeksie cywilnym. I może właśnie od tego rozpocznijmy. Jakie są te podstawy ochrony firmy w prawie polskim? No, pojęcie firmy znajduje się w kodeksie cywilnym, jest to oznaczenie przedsiębiorcy. Tak, przedsiębiorca działa pod firmą, mówi artykuł 43 z indeksem drugim kodeksu cywilnego. I warto jest podkreślić, że od 2003 roku prawo polskie przyjmuje odrębność prawną dwóch kategorii oznaczeń odróżniających, czyli firmy, która jest oznaczeniem podmiotu przedsiębiorcy i ma swoją autonomiczną ochronę w przepisach kodeksu cywilnego, która jest odrębna od ochrony dóbr osobistych, do czego jeszcze zaraz powrócę, zarówno dóbr osobistych osób fizycznych, przedsiębiorców, jak i dóbr osobistych osób prawnych. 23, 24 KC to osoby fizyczne, 43 to dobra osobiste osób prawnych. I ta ochrona znajduje się w artykułach 43 z indeksem drugim do indeksu 10 KC. Natomiast drugim rodzajem oznaczenia, które zostało wyraźnie oddzielone na mocy nowelizacji KC z 2003 roku, jest oznaczenie przedsiębiorstwa, a więc oznaczenie, które służy indywidualizacji, no właśnie, przedsiębiorstwa w rozumieniu kodeksu cywilnego, a więc zespołu składników materialnych, niematerialnych przeznaczonych do prowadzenia działalności gospodarczej. Tak? No, w sensie faktycznym ta odrębność nie zawsze musi się zaznaczać. No, weźmy przykład. Jeżeli mamy przedsiębiorcę, osobę fizyczną, który ma firmę Jan Kowalski Usługi Gastronomiczne, no to to jest firma. Natomiast restauracja, którą prowadzi, może nazywać się Fantazja, dajmy na to, tak? W związku z czym tutaj ta odrębność prawna przekłada się na odrębność faktyczną. Naturalnie, jeżeli jest tak, że oznaczenie przedsiębiorstwa i firma są zbieżne czy niemal zbieżne, no bo na ogół oznaczenie przedsiębiorstwa akurat osoby prawnej nie będzie zawierało określenia formy tej osoby prawnej, tylko samą nazwę. Wówczas powiedzmy Fantazja spółka z o.o., firma, restauracja, Fantazja. Wówczas ta odrębność prawna w okolicznościach faktycznych nie ma przełożenia. Ochrona oznaczenia przedsiębiorstwa jest realizowana na podstawie nie kodeksu cywilnego, tylko ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, przede wszystkim artykułu 5 tejże ustawy. No, istotna różnica jest też taka, że firma może mieć wyłącznie postać słowną, podczas gdy oznaczenie przedsiębiorstwa w zasadzie prawie zawsze będzie jednak umieszczone w jakimś kontekście graficznym, nawet jeżeli zawiera element słowny, a również może przybierać postać czysto graficzną. Otwarta jest naturalnie kwestia innych możliwych form przedstawieniowych.
Proszę Państwa, autonomiczność podstaw ochrony firmy to jest dość istotne. Odrębne od te podstawy są od ochrony dóbr osobistych i to jest dość istotne, jeśli chodzi o prawidłowe wskazanie podstaw ewentualnego sprzeciwu. Tutaj przykład decyzji w sprawie znaku Gino Rossi. Wprawdzie, bo to była decyzja również Board of Appeal, wprawdzie tak, no, w pierwszej kolejności sprzeciw oddalono także na podstawie równolegle powoływanego prawa do znaku towarowego, które było równolegle powoływane z prawem do firmy Gino Rossi S.A., ale w zakresie właśnie firmy wskazano wadliwość określenia podstaw prawnych sprzeciwu z tego powodu, że w sprzeciwie wskazano artykuły 23, 24 i 43, a więc te dotyczące ochrony dóbr osobistych, podczas gdy rzeczywistą podstawą prawną powinny być przepisy o firmie. Przyznam, że w innych decyzjach tak rygorystycznego podejścia do określenia podstawy prawnej nie zauważyłem. Natomiast tutaj no, uznano, że to spowodowało, że nie należało rozpatrywać tej podstawy. No, dodajmy, że w Board of Appeal sprzeciw został jednak uwzględniony ze względu na ochronę znaku renomowanego, który był równolegle powoływany przez firmę Gino Rossi, która ma rzeczywiście swój znak, na podstawie artykułu 8 ustęp 5, co czyniło zbędnym rozpoznawanie podstawy na podstawie artykułu 8 ustęp 4, czyli właśnie ochrony firmy. No i była jednocześnie sprawa krajowa tocząca się między tymi samymi podmiotami. Tu w wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego zwrócono uwagę na konieczność porównania zakresów działalności uprawnionego do wcześniejszej firmy i uprawnionego do spornego znaku towarowego, przekazując sprawę do ponownego rozpoznania. W tej chwili prawdopodobnie przez rozstrzygnięcie na poziomie Board of Appeal ten znak krajowy no, według rejestru jest wykazywany jako znak, którego ochrona nie została przedłużona. Jeżeli chodzi o konstrukcję firmy, przede wszystkim pamiętajmy, że firma przysługuje w prawie polskim zarówno przedsiębiorcy osobie fizycznej, jak i osobie prawnej. Tak? Mogą być też ułomne tak zwane osoby prawne. Wszystkie te podmioty mogą być przedsiębiorcami. Firmą osoby fizycznej jest obligatoryjnie jej nazwisko, co nie wyklucza włączenia pewnych elementów fakultatywnych do firmy, na przykład wskazujących na przedmiot działalności przedsiębiorcy, tak jak w powołanym wcześniej przeze mnie przykładzie Jan Kowalski, działalność gastronomiczna. Oczywiście może tu również się znaleźć określenie fantazyjne. Natomiast firmą osoby prawnej jest jej nazwa. Ponadto powinna firma zawierać określenie formy prawnej osoby prawnej, które może być podane w skrócie, a ponadto może zawierać inne jeszcze elementy fakultatywne, o których mówi kodeks cywilny. Naturalnie pamiętać trzeba, że te przepisy kodeksu cywilnego o konstrukcji firmy są przepisami ogólnymi i mogą istnieć w ustawach pozakodeksowych czy w innych niż kodeks cywilny mogą istnieć podstawy do pewnych szczególnych zasad konstrukcji firmy, na przykład jak tutaj w powołanych przepisach Kodeksu Spółek Handlowych, które przewidują pewne szczególne zasady konstrukcji spółek osobowych, firm spółek osobowych. Prawo do firmy kiedy powstaje? Powstaje z chwilą pierwszego rzeczywistego, publicznego i związanego z przedmiotem działalności przedsiębiorcy użycia na danym rynku. To pojęcie danego rynku jest tu kluczowe, ono występuje w kodeksie cywilnym i zaraz do tego pojęcia jeszcze powrócę. W każdym razie istotne jest to, że nie wystarczy dla powstania prawa do firmy akt czysto formalny w postaci formalnego zarejestrowania przedsiębiorcy i jego firmy w rejestrze przedsiębiorców w przypadku osób prawnych czy ułomnych osób prawnych, czy też zaewidencjonowania w Centralnej Ewidencji Informacji Działalności Gospodarczej. Niemniej treść rejestru lub ewidencji może być takim dowodem prima facie przysługiwania prawa do firmy. Tego typu wydruki, informacje są składane naturalnie w postępowaniach sprzeciwowych w celu wykazania przysługiwania prawa do firmy, aczkolwiek nie powinny to być dowody jedyne, do czego też jeszcze powrócę, ponieważ należy wykazać, że rzeczywiście firma jest używana. Kiedy ustaje prawo do firmy? Ustaje w razie całkowitego i trwałego zaprzestania używania firmy. Jeżeli w przypadku osób fizycznych, które przecież mogą jako podmioty prawa istnieć niezależnie od tego, czy prowadzą działalność gospodarczą, czy nie, jeżeli wpis w centralnej ewidencji widnieje, to on stwarza, jak to Sąd Najwyższy ujął, domniemanie faktyczne prowadzenia działalności, które może być in casu obalone na podstawie całokształtu zgromadzonych dowodów, pozwalających stwierdzić, że mimo tego, że ten wpis no niejako wisi, to osoba fizyczna de facto działalności całkowicie i trwale zaprzestała. Natomiast nie stanowi podstawy do stwierdzenia ustania prawa do firmy przejściowe zaprzestanie używania firmy, na przykład związane przejściowym zaprzestaniem prowadzenia działalności gospodarczej spowodowanej jakimiś trudnościami gospodarczymi. No i także skutku ustania prawa do firmy nie powinno spowodować coś, co jest możliwe w przypadku osób fizycznych, przewiduje to ustawa Prawo przedsiębiorców, czyli formalne zawieszenie działalności gospodarczej przez przedsiębiorcę będącego osobą fizyczną. Teraz jak te zasady, podstawy ochrony prawa do firmy przekładają się na problem kolizji wcześniejszej firmy oraz prawa do późniejszego, znaczy zgłoszonego późniejszego znaku towarowego, czy niekiedy już zarejestrowanego, jeśli mówimy o wniosku o unieważnienie. Jeśli chodzi o przeszkodę względną w prawie polskim, normuje ją artykuł 132 z indeksem pierwszym, ustęp pierwszy, punkt pierwszy Prawo własności przemysłowej. Mianowicie po rozpatrzeniu sprzeciwu uznanego za zasadny, Nie udziela się prawa ochronnego na znak towarowy, którego używanie, mówi ustawa, narusza prawa osobiste lub majątkowe osób trzecich. Tutaj zwłaszcza zwracam uwagę na różnicę w stosunku do poprzedniego brzmienia ustawy w zakresie tej przeszkody naruszenia praw osób trzecich, który stwierdzał, że niedopuszczalna jest rejestracja znaku, który narusza prawa osobiste lub majątkowe osób trzecich. To było nie do końca może fortunne sformułowanie, ponieważ sam znak nie narusza niczyich praw, dopiero używanie tego znaku może te prawa naruszać. Jednocześnie, no, zwłaszcza w przypadku sprzeciwu, kiedy znak zgłoszony jeszcze w ogóle może być nieużywany, to kwestia faktycznego naruszenia czyichś praw przez używanie znaku może w ogóle jeszcze nie zaistnieć w obrocie, więc tak naprawdę przy ocenie podstawy sprzeciwu chodzi o pewną możliwość hipotetyczną, czy używanie zgłoszonego znaku prowadzić może do naruszenia prawa, w tym przypadku prawa do firmy. Samo zgłoszenie znaku jeszcze nie jest używaniem cudzej firmy, tak? Natomiast trzeba konstruować pewną hipotetyczną możliwość. Warto też podkreślić, że artykuł 43 z indeksem 10, a więc przepis, który przewiduje środki ochrony prawa do firmy, przewiduje odpowiedzialność cywilną już za samo zagrożenie prawa do firmy, więc nie jeszcze zaistniałe naruszenie, ale już za zagrożenie, co wzmacnia jeszcze jakby tę hipotetyczną rekonstrukcję, która powinna nastąpić w razie oceny sprzeciwu. No i teraz tę podstawę sprzeciwu należy naturalnie oceniać z perspektywy treści prawa do firmy, czyli należy postawić pytanie, czy według przepisów Kodeksu Cywilnego o firmie i jej ochronie to hipotetyczne używanie znaku zgłoszonego może naruszać prawo do wcześniejszej firmy, tak jak to prawo jest ukształtowane w Kodeksie Cywilnym i należy sobie postawić pytanie, jak ono jest ukształtowane, do czego zaraz wrócimy. Wspomnę tylko, że jeśli chodzi o znaki unijne, tutaj właściwą podstawą jest artykuł 8 ustęp 4 rozporządzenia, z którego wynika, że może być przeszkodą inne oznaczenie używane w obrocie gospodarczym, to może być firma, o znaczeniu większym niż lokalne, takie wymaganie jest w rozporządzeniu. Musi istnieć pierwszeństwo czasowe tego oznaczenia używanego w obrocie. No i rzecz bardzo ważna, oznaczenie to musi dawać właścicielowi prawo zakazu używania kolejnego znaku towarowego. I teraz tak, no, pamiętajmy o tym, że mimo iż firma i znak towarowy są oznaczeniami odróżniającymi, to jednak mają nieco inne funkcje, tak? Firma służy oznaczeniu podmiotu, znak towarowy oznaczeniu komercyjnego pochodzenia towarów, ale to formalne oddzielenie funkcji może być w wielu wypadkach bardzo trudne. Znak towarowy może w konkretnych okolicznościach identyfikować przedsiębiorcę jednocześnie, zwłaszcza małego lub średniego, a firma niekiedy może służyć pośrednio odróżnieniu towarów, czego potwierdzeniem są przepisy po reformie dyrektywy i rozporządzenia wskazujące taki przypadek jako jedną z możliwych form naruszenia prawa do znaku towarowego, używanie firmy, nazwy handlowej w odniesieniu do towarów i usług.
Jeżeli chodzi o kryterium czasowe, mamy utrwalone w prawie polskim orzecznictwo Naczelnego Sądu Administracyjnego, które w razie kolizji wcześniejszej firmy i późniejszego znaku nakazuje uwzględnić prawo, które jest wcześniejsze w czasie, co jest zgodne z ogólną regułą, czyli wcześniejsza firma ma w tym przypadku lepsze pierwszeństwo niż późniejszy znak towarowy. I teraz pojawia się kwestia naruszenia prawa do firmy, bo ona jest tu interesująca z punktu widzenia sprzeciwu. Zgodnie z kodeksem cywilnym, tak zwana zasada wyłączności firmy, firma powinna dostatecznie się odróżniać od firm innych przedsiębiorców prowadzących działalność na tym samym rynku. Chodzi o to, żeby wykluczyć możliwość wprowadzenia w błąd co do osoby przedsiębiorcy i chodzi oczywiście o samą możliwość wystąpienia konfuzji. Kodeks cywilny przewiduje wyłącznie cywilnoprawne środki ochrony prawa do firmy, w tym przyznaje roszczenie o zaniechanie naruszeń, co warte jest podkreślenia w kontekście przeszkody z artykułu 8 ust. 4 rozporządzenia, która, jak już wspomniałem, wymaga, aby to oznaczenie używane w skali większej niż lokalna dawało prawo zakazywania korzystania z kolejnego znaku i to roszczenie o zaniechanie, o zakazanie naruszeń kodeks cywilny przyznaje. No i teraz, proszę Państwa, brak dostatecznej odróżnialności, czyli innymi słowy stwierdzenie podobieństwa firmy i znaku towarowego. Tutaj można stosować posiłkowo zasady, które znamy z przypadków kolizji, oceny kolizji dwóch znaków towarowych. Orzecznictwo, tutaj przytoczony wyrok Sądu Apelacyjnego w Gdańsku, to było postępowanie cywilne naturalnie, nie chodziło o kwestię sprzeciwu ani wniosku o unieważnienie. Stwierdza, że nie jest konieczne użycie pełne firmy, wystarczy, że dochodzi do użycia części wyróżniającej. No i żeby może zilustrować to dwoma przykładami, tu przykład z orzecznictwa, no już poprzestaję na Board of Appeal. Firma, widzimy element odróżniający, tak naprawdę to jest słowo EGA, później jest dość rozbudowany ten element wskazujący na formę prawną, bo to bardzo szczególna sytuacja, spółka komandytowa z partnerem spółką z o.o. Znak towarowy EGA Master. No więc tutaj zostały, to już ograniczam się znaczy Board of Appeal podzielił wcześniejsze rozstrzygnięcie, zostało częściowo stwierdzona kolizja. Uwzględniono częściowo wniosek o unieważnienie, powiedziałbym częściowo co do zasadniczej części towarów, tam bardzo niewiele zostało, uznając właśnie, że poprzez zbieżność tego elementu odróżniającego EGA to podobieństwo występuje. Ja tylko tutaj wspomnę, że ostatecznie ten znak jest zarejestrowany, była skarga do sądu, ale z informacji, które są w kurii wynika, że ten znak został wycofany wniosek o unieważnienie w związku z porozumieniem, które strony zawarły i nie było potrzeby rozstrzygania sprawy przed sądem. I ten znak pozostaje Egamaster zarejestrowany w takim zakresie, w jakim został zgłoszony. Inny przykład, Makro Cash and Carry i znak Makroterm. Tu z kolei uznane były te oznaczenia za niepodobne, zbieżność elementu makro. Ten znak był zgłoszony i zarejestrowany pozostaje dla różnych urządzeń, instalacji grzewczych, kanalizacyjnych. Niewielka zdolność odróżniająca tego elementu makro oraz jednocześnie fakt bogatej grafiki w tym znaku sprawił, że takie stanowisko zostało zajęte. Proszę Państwa, pojęcie tego samego rynku jest niezdefiniowane w kodeksie cywilnym, ale dla określenia zakresu tego samego rynku przyjmowane jest kryterium terytorialne oraz produktowe, które też można nazwać branżowym, przedmiotowym. I w kontekście przeszkód względnych mamy utrwalone orzecznictwo Naczelnego Sądu Administracyjnego właśnie, że ochrona firmy nie jest zupełna, tylko istnieje właśnie w granicach wyłączności firmy, czyli nieodróżnialności na tym samym rynku. I ta wyłączność jest wyznaczona terytorialnym i przedmiotowym zasięgiem działalności uprawnionego z prawa do firmy i tylko w takim zakresie może dojść do kolizji wcześniejszej firmy z późniejszym znakiem towarowym, ergo zaistnienia przeszkody udzielenia prawa ochronnego. I teraz, proszę Państwa, jeśli chodzi o aspekt terytorialny, no to naturalnie należy uwzględnić zakres, w jakim działa przedsiębiorca, który posługuje się wcześniejszą firmą, tylko przyznam szczerze, że w przypadku kolizji z późniejszym znakiem towarowym, w przypadku znaku krajowego, który siłą rzeczy obejmuje obszar całej Polski, no to wydaje się, że kolizja z firmą używaną tylko na części obszaru kraju jak najbardziej może wystąpić, tak? Co więcej, powiedziałbym, że nie wydaje się inaczej niż w świetle rozporządzenia, aby przeszkoda krajowa wymagała tego, aby firma była używana w skali szerszej niż lokalna. I moim zdaniem ta kolizja może wystąpić również wtedy, kiedy mamy do czynienia z wcześniejszą firmą używaną w skali tylko lokalnej. I tutaj przykład sprawy, która się bardzo długo ciągnęła, sprawy oznaczeń zawierających element informatika. To ten element był spór, tu były dwa wyroki NSA. W ostatnim wyroku NSA nakazał wnikliwe zbadanie, czy działalność uprawnionego do wcześniejszej firmy, a to była osoba fizyczna, jak Państwo widzą, informatika i tutaj inicjały przedsiębiorcy będącego osobą fizyczną, czy ona była tylko lokalna, skupiała się w jednym mieście i jego okolicach, czy prowadzona była na obszarze całej Polski. Mnie się ostatecznie wydaje, że to ustalenie było niepotrzebne, jeżeli bowiem używanie, które można by uznać za używanie w obrocie gospodarczym, chociażby lokalne, istniało, to krajowa podstawa sprzeciwu była. Nawiasem mówiąc, ten znak obecnie w rejestrze Urzędu Patentowego widnieje jako znak, co do którego uprawniony, ten słownograficzny znak, co do którego uprawniony zrzekł się w zasadniczej części prawa ochronnego i to chyba w tym roku nastąpiło, tak jak sprawdziłem przed wystąpieniem. Być może jest to pokłosie jakichś no, tutaj dalszych uzgodnień umownych między stronami. No, w przypadku znaku unijnego sprawa jest jasna, ponieważ artykuł 8 ustęp 4 jednoznacznie wymaga, aby to oznaczenie było używane w obrocie gospodarczym w znaczeniu większym niż lokalne, co chyba również nie musi oznaczać używania ogólnopolskiego. Jeżeli chodzi o kwestię aspektu branżowego, to co powiedziałem, istotne są nie tyle obszary działalności ujawnione w ewidencji lub rejestrze przedsiębiorców, ale zakres przedmiotowy rzeczywiście prowadzonej działalności. I w związku z tym w postępowaniu sprzeciwowym konieczne jest wykazanie tego zakresu, co jest zadaniem podmiotu, który wnosi sprzeciw, czy wniosek o unieważnienie, względnie w tej chwili również w przypadku znaków krajowych możliwe powództwo wzajemne o unieważnienie. Jakie te dowody mogą być? No, ten dowód z treści rejestru czy ewidencji jest takim dowodem prima facie, o czym już wcześniej mówiłem. Należy go wzmocnić dowodami rzeczywistego używania. Korespondencja handlowa, określenie przedsiębiorcy jako podmiotu przy użyciu danej firmy w umowie, nie wiem, w komparycji umowy na przykład, faktury, paragony, bardzo częste dowody, reklamy, katalogi, zamówienia. No, faktury tu w szczególności są bardzo dobrym dowodem, ponieważ noszą datę, a to jest istotne, aby te dowody pozwalały wykazać pierwszeństwo czy wcześniejsze używanie w stosunku do daty pierwszeństwa znaku. I tu przykład znowu powołanej już sprawy EGA, która była o tyle interesująca, że tutaj jakby treść rejestru, znaczy rejestracja samej firmy, ona tylko kilka miesięcy wyprzedzała pierwszeństwo znaku unijnego, a same dowody w postaci faktur, one były o tyle specyficzne, że one były tak bardzo skondensowane na przestrzeni, o ile pamiętam, tygodnia w przeciągu tego okresu kilku miesięcy. I to rzeczywiście było bardzo specyficzne, ale ostatecznie zdaniem Board of Appeal no, nie było podstaw, żeby te dowody kwestionować jako dowody wcześniejszego używania. I ostatecznie podstawa do zastosowania artykułu 8 ustęp 4 była, tak? I wreszcie, proszę Państwa, pytanie takie. Czy poza zasadą wyłączności możliwe jest konstruowanie sprzeciwu na podstawie firmy renomowanej, czyli w sytuacji, w której brak jest tej przesłanki braku dostatecznej odróżnialności na tym samym rynku? Czyli innymi słowy chodzi o pytanie, czy nie ma kolizji prowadzącej do niebezpieczeństwa wprowadzenia klienteli w błąd, ale możemy powiedzieć, że jest podstawa do zarzutu wykorzystania renomy wcześniejszej firmy. No, nie mamy w KC przepisów o ochronie firmy renomowanej, takich jakie mamy w przypadku renomowanych znaków towarowych. Orzecznictwo NSA O takiej możliwości bardzo często wspomina, ale na ogół czyni to tak mimochodem. Raczej się nie korzysta z tej możliwości, bo te wyroki, w których to stwierdzenie pada, i tak ostatecznie skupiają się na analizie tego, czy doszło do naruszenia zasady wyłączności. No taką możliwość należałoby wyprowadzać z jakiegoś ogólnego zakazu elastycznie rozumianej bezprawności polegającej na czerpaniu korzyści z cudzej renomy. Proszę Państwa, chyba trzeba z tym ostrożnie, zwłaszcza że przepisów o ochronie firmy renomowanej nie mamy wprost. Tutaj przykład z wyroku, to z kolei sprawa czysto cywilna, naruszenie prawa do firmy, gdzie ze względu na przede wszystkim odmienności terytorialnej działalności podmiotów w branży gastronomicznej uznano, że nie ma naruszenia firmy Pasta i Basta spółka z o.o. w związku z używaniem przez inny podmiot w innym mieście określeń słownograficznego Pasta i Basta i domeny Pasta i Basta. Natomiast w kwestii właśnie również ochrony renomowanej Sąd Apelacyjny w Gdańsku zalecił ostrożność i wyjątkowość sytuacji, w której uznalibyśmy naruszenie prawa do firmy renomowanej i myślę, że to powinno mieć również przełożenie na kwestię oceny podstawy sprzeciwu. I na sam koniec, proszę Państwa, zagadnienie dodatkowe. Ja wspomniałem na początku mojego wystąpienia o tym oddzieleniu firmy jako oznaczenia przedsiębiorcy od oznaczenia przedsiębiorstwa chronionego na podstawie ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Pojawia się pytanie, no bo o ile firma niewątpliwie taką przeszkodę stanowić może, bo jest prawo do firmy, które wprost jest tak nazwane w kodeksie cywilnym, artykuł 43 z indeksem 10 mówi wprost o prawie do firmy, to czy również prawo do, właśnie, czy istnieje prawo do oznaczenia przedsiębiorstwa, które można uczynić podstawą sprzeciwu? Problem bierze się stąd, że oznaczenie przedsiębiorstwa chronione jest na podstawie ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Zgodnie z poglądem dominującym ta ochrona z UZNK jest wyłącznie ochroną deliktową, nie przyznaje praw podmiotowych, podobnie zresztą jak nie przyznaje praw podmiotowych do niezarejestrowanych znaków towarowych. Wydaje się, że przy takim ukształtowaniu przeszkody, jaką mamy w PWP, w którym pojawia się pojęcie praw majątkowych lub osobistych osób trzecich, przyjęcie tego deliktowego charakteru ochrony z UZNK sprawia, że ochrona oznaczenia przedsiębiorstwa nie powinna stanowić przeszkody w udzieleniu prawa ochronnego na znak towarowy. Tak. Ten sam problem naturalnie pojawia się w kontekście przeszkody dla znaku unijnego. I tutaj moim zdaniem wniosek powinien być taki sam, skoro prawo krajowe nie przyznaje prawa, jeżeli pójść tym tropem, że prawo krajowe nie przyznaje prawa podmiotowego do oznaczenia przedsiębiorstwa, to moim zdaniem nie należy konstruować prawa, które daje możliwość zakazywania, bo tu nie ma prawa podmiotowego.
No, w odmiennym kierunku zdawały się zmierzać wywody Board of Appeal w tej sprawie przytaczanej przeze mnie EGA, gdzie równolegle obok podstaw z kodeksu cywilnego powołane były również podstawy z UZNK i Board of Appeal wydawał się to akceptować. Był artykuł 5, powołany artykuł 18. No, sprawa myślę, że jest dyskusyjna. Ja byłbym przeciwny konstruowaniu przeszkody względnej w tym przypadku. Natomiast od strony praktycznej, i to też trochę jak w tej sprawie EGA, jeżeli mamy tak, że oznaczenie przedsiębiorstwa jest faktycznie zbieżne lub niemal zbieżne, bo na ogół będzie niemal zbieżne, chociażby z tego powodu, że odrzucamy przy oznaczeniu przedsiębiorstwa, raczej nie stosujemy tego oznaczenia formy prawnej przedsiębiorcy, prawda? Jak jest fantazja spółka z o.o., no to restauracja raczej będzie samofantazja, tak? Więc niemal zbieżne. Ale jeżeli one są niemal zbieżne, to w praktyce dla osiągnięcia skutku przeszkody względnej wystarczy już na powołanie się na prawo do firmy, które jest taką niewątpliwą przeszkodą. Natomiast tam, gdzie tej możliwości nie ma i chcielibyśmy rzeczywiście oznaczenie przedsiębiorstwa, to są w mojej ocenie sprawy, które powinny być wyłącznie rozpoznawane w kontekście przeszkody zgłoszenia w złej wierze. Tak? No i skoro prawo polskie nie konstruuje, jeżeli przyjmiemy tak, prawa podmiotowego do oznaczenia przedsiębiorstwa, to ewentualne zgłoszenie znaku towarowego, który godzi w czyjś wcześniejszy interes związany z używaniem, musi być zabarwiony, aby tu była przeszkoda tym nagannym zamiarem blokowania czegoś konkurentowi i wtedy jest to pole dla zastosowania przeszkody w złej wierze. Natomiast czyste kryterium pierwszeństwa przy samym oznaczeniu przedsiębiorstwa czasowego to jest, sądzę, trochę za mało, abyśmy, bo tu nie ma prawa podmiotowego, abyśmy przyznali przeszkodę względną, właśnie przeszkodę względną, a nie przeszkodę, czy no w systemie unijnym wyłącznie podstawę unieważnienia w złej wierze, bo to już wtedy istnienia prawa podmiotowego nie wymaga, tylko chodzi o pewną naganność działania. I to z mojej strony jest tyle. Wydaje mi się, że jakoś bardzo czasu nie przekroczyłem, tak mniej więcej no tych 20 minut, więc jeżeli są jakieś pytania, to bardzo Państwa o nie poproszę.